Czy wiesz, że to, co codziennie chrupiesz, może być cichym sabotażem albo tajną receptą na zdrowie po sześćdziesiątce? Cztery najlepsze orzechy dla seniorów i cztery najgorsze. Sprawdź, co jesz każdego dnia. To nie kolejny filmik z poradami coś tam. To może być moment, który zmieni twoje życie, skróci kolejki u lekarza i doda energii na długie spacery z wnukami. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że w twojej szafce mogą czaić się bomby cukrowe albo toksyczne pułapki? Tak, niektóre orzechy, choć kuszące, mogą szkodzić. Ale spokojnie. Zaraz pokażę ci, które to złe cztery i które cztery orzechy są twoim sprzymierzeńcem. Szybka korzyść? Po obejrzeniu tego filmu poznasz konkretny sposób, by poprawić trawienie, wzmocnić serce i poczuć się młodziej. Już dziś. A jeśli chcesz poznać tę wiedzę, kliknij lubię to, zasubskrybuj nasz kanał i koniecznie zostaw komentarz, który orzech zmienił moje życie. Jestem ciekaw twojej historii. Wyobraź sobie, że codzienne wybory przy śniadaniu, obiedzie i kolacji mogą decydować o tym, czy będziesz cieszyć się wnukami na spacerze, czy oglądać świat przez szybę okna. Brzmi dramatycznie i dobrze, bo taka jest prawda. W starszym wieku dieta przestaje być tylko smakiem i przyzwyczajeniem. Staje się receptą na zdrowe starzenie się, długowieczność i dobre samopoczucie. Każdy kęs to albo krok w stronę zdrowia serca i mózgu, albo bilet w jedną stronę do problemów z odpornością, cukrzycą czy trawieniem. A najlepsze? Wcale nie trzeba rezygnować ze smaku, by zyskać więcej życia w życiu. Zdrowe odżywianie, pełne omega trzy, przeciwzapalnych produktów i świadomości żywieniowej działa jak tarcza ochronna, którą zakładasz każdego dnia. Znasz kogoś, kto uważa, że po sześćdziesiątce wszystko już jedno? To mit, który trzeba jak najszybciej obalić. W rzeczywistości to właśnie wtedy ciało zaczyna mówić do nas głośniej. Wystarczy go słuchać. Jedzenie bogate w zdrowe tłuszcze, siemię lniane, migdały czy orzechy włoskie może realnie poprawić odporność, nastrój i funkcjonowanie całego organizmu. Przykład z życia. Pani Zofia, lat siedemdziesiąt dwa, zamieniła zwykłe pieczywo na chleb z siemieniem lnianym i orzechami. Po trzech tygodniach jej lekarz zapytał, co zrobiła z poziomem cukru. To właśnie siła małych zmian. A kiedy te zmiany stają się nawykiem, dzieje się coś niesamowitego. Pojawia się energia, jasność myślenia i chęć do działania. Widzisz, starość nie musi być spowolnieniem. Może być nowym otwarciem, jeśli tylko damy organizmowi to, czego naprawdę potrzebuje. I tu właśnie pojawia się rola żywności jako medycyny. Nie potrzeba drogiej apteki, jeśli masz w kuchni siemię lniane, pistacje i dobre orzechy.
Wystarczy porzucić sztuczne dodatki i cukier, by organizm sam zaczął się regenerować. Nie trzeba od razu zmieniać wszystkiego. Czasem wystarczy jeden lepszy wybór dziennie. Jedna porcja migdałów zamiast batonika, jedna sałatka zamiast tłustej kolacji. Tak rodzi się zdrowe starzenie się. Nie w rewolucji, ale w rytmie codziennych, mądrych decyzji. A teraz zdradzę ci sekret. Najwięcej ludzi popełnia błędy nie dlatego, że nie wiedzą, co jeść, ale dlatego, że nie wiedzą, czego unikać. Zdrowe odżywianie to też sztuka eliminacji, uczenia się, które produkty działają przeciwzapalnie, a które tylko pozornie są zdrowe. I choć może się wydawać, że wszystko, co naturalne nam służy, to właśnie tutaj kryje się pułapka. Zwłaszcza jeśli chodzi o orzechy, bo nie wszystkie wspierają zdrowie w starszym wieku. Czego unikać? O tym za chwilę. Ale najpierw wróćmy do sedna. Świadome jedzenie to więcej niż nawyk, to forma codziennej troski o siebie. To, co zaskakuje, to jak mocno nasz nastrój i odporność reagują na drobne zmiany w jadłospisie. Ktoś może powiedzieć, przecież to tylko jedzenie, ale prawda jest taka, że sposób odżywiania decyduje o tym, czy dzień zaczynasz z energią, czy z bólem pleców i znużeniem. Omega trzy i zdrowe tłuszcze nie tylko wspierają mózg, one potrafią przywrócić jasność myślenia, która wielu seniorom umyka z wiekiem. A orzechy? Jeśli wybierzesz mądrze, mogą działać lepiej niż niejeden suplement. Jeśli nie, cóż, możesz przypadkowo zaszkodzić sobie bardziej niż myślisz, ale o tym już za moment, bo zanim powiemy, które orzechy naprawdę warto mieć pod ręką, musimy spojrzeć prawdzie w oczy. Nie wszystkie chrupiące przekąski są sobie równe. Właśnie tutaj robi się naprawdę ciekawie. Nie wszystko, co pochodzi z natury, działa na naszą korzyść. Orzechy są tego doskonałym przykładem. Choć powszechnie uznawane za zdrowe, niektóre z nich mogą stać się powolnym sabotażystą naszego zdrowia, zwłaszcza w starszym wieku. Wystarczy odrobina nieuwagi, by coś, co miało wzmacniać serce i mózg, osłabiło odporność, pogorszyło samopoczucie, a nawet wywołało problemy z trawieniem. Świadomość żywieniowa polega również na tym, żeby umieć powiedzieć nie tym przekąskom, które tylko udają, że są zdrowe. Prażone, solone, z dodatkiem karmelu czy czekolady, niby orzechy, a jednak bardziej chemiczna bomba niż naturalny dar. A najgorsze, że często to właśnie te orzechy kuszą nas najbardziej. Weźmy na pierwszy ogień prażone, solone nerkowce. Kuszą zapachem i chrupkością. Ale to, co naprawdę oferują, to nadmiar soli i niezdrowych tłuszczów. W starszym wieku to jak granie w ruletkę z własnym ciśnieniem krwi.
Wyobraź sobie starszego pana, który codziennie wieczorem chrupie garść tych przysmaków do serialu, a potem dziwi się, że rano nie może założyć obrączki, bo palce są spuchnięte. To nie przypadek. To sól, która zatrzymuje wodę i niszczy równowagę organizmu. Zdrowe starzenie się wymaga rozsądku, a rozsądek mówi jasno unikać. A teraz orzeszki ziemne. Kto by pomyślał, że coś tak popularnego może być aż tak problematyczne? Niestety często zawierają aflatoksyny, toksyczne substancje produkowane przez pleśń, które mogą mieć poważny wpływ na zdrowie wątroby. Nie wspominając już o ich właściwościach prozapalnych. Seniorzy zmagający się z reumatyzmem, bólami stawów czy stanami zapalnymi powinni trzymać się od nich z daleka, zwłaszcza że ryzyko jest niewidoczne. Nie poczujesz aflatoksyny, ale skutki mogą być długoterminowe. Lepiej zainwestować w orzechy włoskie lub pistacje, które naprawdę wspierają zdrowie serca i mózgu. Orzechy brazylijskie to ciekawy przypadek. Z pozoru niewinne, bogate w selen, minerał, który wspiera odporność. Ale uwaga, w nadmiarze ten sam selen może stać się toksyczny. To jak z winem. Kieliszek może pomóc na krążenie, ale butelka to już inna historia. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, że już dwie, trzy orzechy brazylijskie dziennie wystarczą. Więcej to już igranie z ogniem. Zatrucie selenem może prowadzić do bólu głowy, zmęczenia, a nawet problemów z pamięcią, czyli dokładnie tego, czego chcemy unikać w procesie zdrowego starzenia się. I na koniec orzechy w polewie. Te błyszczące, kuszące czekoladowe kulki, karmelizowane cuda i orzechy w lukrze wyglądają jak deser, smakują jak niebo, a działają jak bomba kaloryczna z opóźnionym zapłonem. Pełne cukru, sztucznych dodatków i tłuszczów trans potrafią w kilka minut zepsuć efekty tygodnia zdrowego odżywiania. Cukier w ich składzie nie tylko destabilizuje poziom glukozy we krwi, ale też obciąża trawienie i może sprzyjać stanom zapalnym. To tak jakby do baku nowego samochodu nalać Coca-Coli zamiast paliwa. Może ruszy, ale długo nie pojedzie. To wszystko pokazuje, że wybierając orzechy trzeba patrzeć dalej niż tylko na smak i etykietę. Prawdziwa wiedza to umiejętność oddzielenia tego, co kusi, od tego, co naprawdę wspiera długowieczność i zdrowe starzenie się. Bo skoro tak łatwo można się pomylić, to może warto wiedzieć, które orzechy są tymi naprawdę złotymi kulkami zdrowia, a nie tylko ich udawaną wersją?
Właśnie o nich opowiemy już za moment. To niesamowite, jak coś tak małego jak orzech może mieć tak potężny wpływ na zdrowie, zwłaszcza w starszym wieku, kiedy każda decyzja żywieniowa może albo wzmocnić serce i mózg, albo przyspieszyć procesy zapalne. Cztery orzechy wyróżniają się na tle innych jak prawdziwe klejnoty natury. Orzechy włoskie, migdały, siemię lniane i pistacje. Są jak drużyna marzeń dla każdego seniora, który chce zadbać o zdrowe starzenie się, długowieczność i lepsze samopoczucie. Te produkty to więcej niż przekąska, to inwestycja w odporność, trawienie i kontrolę wagi. A co najważniejsze? Działają tam, gdzie naprawdę tego potrzebujesz. W sercu, mózgu i układzie trawiennym. Weźmy orzechy włoskie, prawdziwy eliksir dla mózgu. Są jak naturalna tabletka z omega trzy, tylko bez skutków ubocznych. Pomagają w koncentracji, zapobiegają spadkom nastroju i wspierają zdrowie serca. Jeśli masz w domu seniora, który często zapomina, gdzie odłożył okulary, spróbuj dodać kilka orzechów włoskich do jego codziennej owsianki. Efekt? Więcej jasności umysłu i lepsze samopoczucie. A co ważne, orzechy włoskie działają przeciwzapalnie, czyli odwrotnie niż orzeszki ziemne czy prażone nerkowce, które tylko zaostrzają stany zapalne w organizmie. Migdały to kolejna perła. Zawierają witaminę E, naturalny antyoksydant, który spowalnia procesy starzenia się skóry i komórek. Do tego wapń i magnez, które wspierają kości. Temat nie do przecenienia w starszym wieku. Wyobraź sobie starszą panią, która co rano zjada kilka migdałów z jogurtem. Jej skóra promienieje, a stawy nie skrzypią jak stare drzwi. Co więcej, migdały pomagają w kontroli poziomu cukru, w przeciwieństwie do orzechów w polewie, które fundują organizmowi istny cukrowy rollercoaster. A przecież nie o to chodzi w zdrowym starzeniu się. Jeśli myślisz o regularności trawienia, sięgnij po siemię lniane. Te maleńkie nasiona to prawdziwa bomba błonnika i lignanów, które nie tylko wspierają pracę jelit, ale też działają hormonalnie. Siemię lniane to wybawienie dla tych, którzy zmagają się z zaparciami, wzdęciami lub wahaniami ciśnienia. A jak je wprowadzić do codziennej diety? Najprościej dodać łyżkę do porannego smoothie, owsianki albo jogurtu. To lepszy wybór niż orzechy brazylijskie, które łatwo przedawkować i narazić się na nadmiar selenu, coś, co z wiekiem staje się coraz bardziej niebezpieczne.
Nie zapominajmy o pistacjach. Zielone, pełne smaku, a przy tym wyjątkowo bogate w białko i błonnik. Wspierają wzrok, co jest kluczowe, jeśli chcesz w pełni cieszyć się codziennością bez okularów na nosie. Pistacje to też świetny sposób na zaspokojenie głodu bez sięgania po przetworzone przekąski. Zamiast chrupać karmelizowane orzechy, warto zabrać ze sobą garść niesolonych pistacji do pracy, na spacer czy po prostu jako zdrowy wieczorny rytuał. To przekąska, która odżywia, a nie tylko zapełnia. Kiedy przyjrzysz się tym czterem superorzechom, zauważysz, że mają jedną wspólną cechę. Są naturalne, nieprzetworzone i bogate w składniki, które wspierają każdy aspekt zdrowego starzenia się. I choć łatwo dać się zwieść błyszczącym polewom i słonym nerkowcom, warto pamiętać, że to właśnie orzechy włoskie, migdały, siemię lniane i pistacje budują fundament długowieczności. Ale jak spożywać je mądrze, by nie przesadzić i nie zniweczyć ich dobroczynnego wpływu? Nawet to, co najlepsze, może stać się szkodliwe, jeśli przesadzimy. I to jest jedna z najcenniejszych lekcji, jakie można wynieść w starszym wieku. Orzechy włoskie, migdały, siemię lniane, pistacje. Wszystkie mają cudowne właściwości, ale tylko wtedy, gdy spożywamy je z umiarem. Przekroczenie granicy może skończyć się niestrawnością, problemami z trawieniem, a nawet przyrostem wagi, który podkopuje efekty zdrowego starzenia się. Co ciekawe, to właśnie seniorzy często myślą, skoro zdrowe, to mogę bez ograniczeń. A to prosta droga do przeciążenia organizmu. Świadomość żywieniowa zaczyna się od pytania, ile to wystarczająco. Przykład? Weźmy orzechy brazylijskie. Wystarczą dwie dziennie, trzy? Jeszcze dobrze, ale dziesięć? To już ryzyko toksycznego nadmiaru selenu, co może powodować bóle głowy, zmęczenie i problemy z pamięcią. Zupełnie odwrotnie niż orzechy włoskie, które wspierają zdrowie mózgu. Albo siemię lniane, cudowne dla trawienia, ale tylko gdy spożywane w zmielonej formie i z odpowiednią ilością wody. W przeciwnym razie może obciążać jelita. To pokazuje, że zdrowe produkty wymagają wiedzy, nie tylko entuzjazmu. Jedzmy mądrze, nie tylko zdrowo. Uważność przy jedzeniu to nie tylko modne hasło. To sposób na budowanie relacji z własnym ciałem. Starszy pan, który siada do posiłku w ciszy, powoli przeżuwa garść niesolonych pistacji. Zrobi więcej dla swojego zdrowia niż ktoś, kto w pośpiechu chrupie karmelizowane orzeszki przed telewizorem. To nie tylko różnica w składnikach, to zupełnie inny styl życia. W jednym przypadku wspierasz odporność, zdrowie serca i kontrolę wagi. W drugim fundujesz sobie cukrowy zjazd, stan zapalny i zmęczenie.
Świadome jedzenie to inwestycja w siebie i to najlepszy rodzaj inwestycji. W starszym wieku każda reakcja organizmu staje się ważna, dlatego warto obserwować, jak ciało reaguje na konkretne orzechy. Migdały mogą wspierać skórę i kości, ale jeśli po ich zjedzeniu pojawia się dyskomfort, może trzeba zmniejszyć ilość. Orzeszki ziemne mogą wywoływać alergię lub zaostrzać reumatyzm. W takim przypadku lepiej postawić na pistacje. Nie ma jednego schematu dla wszystkich, ale jest jedno złote prawo – słuchać swojego organizmu. Zdrowe odżywianie to nie tylko wybór składników, to też umiejętność reagowania na sygnały ciała. Zadbaj też o formę. Unikaj prażonych, solonych, słodzonych wersji. Wybieraj orzechy naturalne, nieprzetworzone, niesolone. Dodawaj siemię lniane do jogurtu. Zamiast smażonych nerkowców do sałatki wrzuć kilka migdałów. To drobne zmiany, które z czasem tworzą nową jakość życia. Świadome jedzenie może stać się rytuałem, momentem zatrzymania się, oddechu, refleksji. Dla niektórych to chwila modlitwy, dla innych moment wdzięczności. I właśnie w takich rytuałach dojrzewa prawdziwa troska o siebie. I kiedy już poczujesz, że umiar, smak i uważność tworzą spójną całość, zadajesz sobie pytanie, co dalej? Jak przekuć tę codzienną troskę w długofalową zmianę, która pozwoli nie tylko żyć dłużej, ale i pełniej? Odpowiedź bywa prostsza niż się wydaje. Zdrowe starzenie się to nie przypadek, to strategia. To wybory, które podejmujemy codziennie, często nieświadomie, przy lodówce, sklepowej półce czy kuchennym stole. Mądrość wieku polega nie na rezygnacji, ale na selekcji. Co wybierzesz dziś? Pistacje, które wspierają wzrok i trawienie, czy może karmelizowane orzechy, które fundują organizmowi cukrową bombę? To właśnie takie codzienne decyzje budują twoją przyszłość. Samopoczucie, odporność, zdrowie serca – wszystko to zależy od rytuałów, które dziś tworzysz. Starzenie się z troską to nie ograniczenia, to troska, której może brakowało ci w młodości. Nie chodzi o zakazy. Chodzi o zrozumienie, że to, co wkładasz do ust, to nie tylko smak, to sygnał, który wysyłasz swojemu ciału. Orzechy włoskie to wiadomość. Chcę zadbać o mózg. Siemię lniane mówi, szanuję swoje jelita i hormony. Migdały przekazują troskę o kości i skórę. Z kolei orzeszki ziemne czy solone nerkowce mogą powiedzieć, dzisiaj nie słucham siebie. A przecież możesz słuchać, możesz wybierać, możesz tworzyć styl życia, w którym zdrowe odżywianie to forma codziennej miłości do siebie. Widzisz, seniorzy, którzy zaczynają świadomie jeść, nie tylko czują się lepiej, Oni żyją pełniej, mają więcej energii, lepszy sen, większą klarowność umysłu. Jeden z moich znajomych, pan Jan, po siedemdziesiątce całkowicie zmienił swoje podejście do diety. Zamiast orzechów w polewie garść niesolonych pistacji. Zamiast chleba z margaryną, owsianka z siemieniem lnianym i orzechami włoskimi. Po dwóch miesiącach mówił, że czuje się młodszy niż dekadę wcześniej. Tak działa świadoma troska. Małe zmiany, wielkie efekty. Nie musisz mieć doktoratu z dietetyki, by podejmować lepsze decyzje. Wystarczy włączyć refleksję. Czy to, co jem, wspiera moją długowieczność? Czy to daje mi energię, czy ją zabiera? Czy chcę teraz chwili przyjemności, czy życia pełnego zdrowia? Odpowiedzi nie zawsze są łatwe, ale każda z nich przybliża cię do mądrzejszego starzenia się. Orzechy to tylko przykład, ale jakże znaczący. Bo jeśli coś tak małego może zrobić tak wielką różnicę, wyobraź sobie, co się stanie, gdy cały twój dzień zacznie być budowany na takich mądrych decyzjach. Troska o siebie zaczyna się od małych rytuałów. To może być popołudniowa herbata z migdałami zamiast ciastek. To może być poranna sałatka z siemieniem lnianym i jogurtem. To może być świadome nie dla orzechów brazylijskich, gdy masz już selenowy nadmiar. To wszystko składa się na życie z większą jakością, spokojem i siłą. Starzenie się z troską nie oznacza rezygnacji z przyjemności. Oznacza wybór tych przyjemności, które niosą dobro, a dobro, jak się okazuje, może mieć smak pistacji. I kiedy zaczynasz dostrzegać, jak wiele możesz zrobić dla siebie, nie przez wielkie rewolucje, ale przez codzienne gesty, pojawia się naturalne pytanie, co jeszcze mogę zmienić, by żyć lepiej? A może warto zacząć od pierwszego kroku i sprawdzić, czy to, co masz dziś w kuchni, rzeczywiście ci służy. Powiedz szczerze, czy po tym, co właśnie usłyszałeś, spojrzysz tak samo na orzechy w swojej kuchni? Czy dalej sięgniesz po karmelizowane pułapki, czy może dasz szansę siemieniu lnianemu, które wspiera twoje trawienie i odporność? Teraz już wiesz, że zdrowe odżywianie w starszym wieku to nie luksus, to obowiązek wobec samego siebie. I właśnie dziś możesz podjąć decyzję, która zaprocentuje za tydzień, miesiąc, a nawet za pięć lat. Co wybierzesz? Świadome wybory czy wygodne nawyki? Migdały i pistacje czy prażone nerkowce pełne soli? To ty decydujesz. A teraz mam do ciebie pytanie. Co zmienisz w swojej diecie już od jutra? Podziel się w komentarzu. Jestem ciekaw twojej drogi. Jeśli ten film dał ci do myślenia, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych porcji konkretnej, życiowej wiedzy o zdrowym starzeniu się. Bo jeśli nie teraz, to kiedy?